Cześć mordy, z tej strony Kaluch, witamy was w drugim odcinku Kaluch vs Wiki.
Hi!
Hi Wiki, dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry!
Powiedz mi, jak to jest siedzieć obok najsłynniejszego rapera? Kupiłem se chaina, widzowie.
Myślałam, że youtuber.
Patrzcie na to. Ale flex. Nie, no żartuję. Kupiłem sobie taką ośmiornicę, ładnie się świeci.
Fajna.
Podoba ci się?
BBS.
VVS-y to nie są, co prawda, ale chciałbym mieć jak Tager. Witamy serdecznie na kolejnym odcineczku, widzowie. Spodobało wam się, pierwszy odcinek wam się spodobał, więc lecimy z wyzwaniami. Wiki, poprzedni odcinek przegrałaś.
Lecimy.
I co dzisiaj?
Dzisiaj wygram.
Jesteś przekonana?
Nie, ale chciałabym spróbować.
Wiki biedna tutaj tryharduje, żeby się jej udało, więc skrobnijcie 30 tysięcy łap w górę, jeśli wspieracie Wiki w tym wydarzeniu. Zobaczymy właśnie, ile osób wspiera Wiki.
Ja czytam komentarze tam, że także piszcie tam.
Więc jak wspierasz Wiki teraz, zostaw łapę w górę. Jestem ciekaw, ile osób z TK wspiera moją kobietę.
Tak. Możemy to sprawdzić przez łapki.
Zobaczymy, więc moi drodzy, łapeczki w górę, wpadajcie na nasze Instagramy, są nad głową, teraz naszymi głowami są, więc zapraszamy serdecznie. A teraz rozpoczynamy wyzwanko numer 1. Panie i panowie, Wiki w tym momencie czyta wyzwanie numer 1, proszę bardzo.
Kto dalej przejedzie na modzie Need for Speed plus Chaos wygrywa.
Okej, czyli chaos mod, czyli musimy jechać z odpowiednią prędkością, inaczej wybuchniemy. Już tłumaczyłem Wiki, jak to działa przed odcinkiem, więc kamień, papier, kto zaczyna pierwszy. Mam tak, raz, dwa, trzy.
Do trzech? Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
1, 0.
2 hours later.
Trzy.
3, 1, dobra.
Czyli kto zaczyna? Nigdy nie wiem, jak kto wygrywa, czy przegrywa.
Mogę ja, dobra, mogę ja.
<laughs>
Więc panie i panowie, zaczynamy spod fabryki kurczaków, tak sobie też ustaliliśmy, więc każdy może, okej, tir mnie przejechał, niedobrze. Każdy może sobie zagarnąć odpowiedni samochód przed nagrywką, więc ja znajdę taki, żeby był kurczy szybki dosyć.
No właśnie, bo to...
Ten sobie wezmę, właśnie.
A to jest troszkę nie fair, chyba powinniśmy mieć ten sam.
Nie no, nie, te co sobie znajdziesz na mieście, to zaczynasz.
No to...
Ustawiasz się przy kurczaku tutaj, jedziesz jak najdalej w stronę, po prostu prosto, autostradą. To jest autostrada przez całą mapę, to dalej dojedzie, wygrywa.
No jak takiego zgrzyta dostaniesz tutaj, co jechał?
No tak być może. Uwaga.
Znaczy ja jak złapę go, w sensie, o to mi chodziło.
No to sobie możesz inny znaleźć. Jestem ustawiony bardzo dobrze, więc widzowie. 3, 1.
Dwa.
Chaos mod poszedł. Ile muszę jechać? 74 km. Ja pierdzielę, żebym zdążył. Dobra, mam to.
O, już, tak szybko jak to tak się
Ta, no i teraz na spokojnie mogę sobie jechać, tylko że chaos mod się ładuje u góry i zaraz jak mi coś ogarnie złego, to będzie masakra, o kurde.
zmienia. Mhm.
Ja też mam mikrofon przed nosem.
Czyli to chodzi o to, że jak ty nie będziesz jechał tyle samo, to wtedy
No. Jak będę jechał poniżej tej prędkości, to mam 10 sekund, żeby nadrobić, bo jak nie nadrobię, to się to wybuchnę.
dzieją złe rzeczy, ale aha, czyli wybuchasz, czy coś jeszcze innego?
Tak, dzieją się.
Ups. Ja chyba cię zagadałam.
Nie, no mów mi drive me.
Spokój się.
O!
Spokój się! Ale to ja nadal nie rozumiem. Chodzi.
Panie i panowie, czy ty Mercedesa chcesz zagarnąć? O kurde, dziewczyna Mercedesem jedzie.
Znów mam paznokcie za długie, ja ostatnio ich nie ścinałam.
No, to trzeba było się przygotować na odcinek.
I co, gdzie ten chaos?
Gdzie? Stop, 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 jeszcze chaosa nie ma. Wracamy tam do tyłu.
Do kurczaków?
Tak, do kurczaków proszę cofnąć. Tutaj się ustawić na równo z dzwonkiem. O, dobra, jest git.
O, czekaj, o, jestem, hamuj.
I... No, dobra, i hamuj. I uwaga, Wika, już trzymaj WASD, bo ja klikam.
To weź rękę.
Kurde, ale zrąbałem, widzowie. Mogłem zdecydowanie dalej dojechać, no ale się nie udało. 3, 2, 1.
Dobra.
Falstart był jakiś.
Chyba za wcześnie trochę, przepraszam.
69 km musisz jechać tylko.
O Jesus Christ, już jadę?
No dobra, Wika już ma i zobaczymy, czy dojedzie dalej.
Ale się źle jedzie z tymi pazurami.
Ja uderzyłem w tira i wypadłem i umarłem. Jak to w ogóle...
A powiedz mi, to nie było chaos, tak? Tylko to twój błąd.
To był chaos. Tak, to był mój błąd. Nawet chaos nie zdążył zareagować.
Okej.
Wiktoria jak dojedzie jeszcze, kurde, 100 metrów, to ma 1-0.
A czemu się nic nie dzieje? Żadnych chaosów nie ma. Dla mnie dobrze, ale...
No bo leci pasek na razie. Moi drodzy, oficjalnie Wiktoria ma 1 punkt.
Wygrałam?
Ale zobaczymy, dokąd dojedzie, zobaczymy, co chaos mod.
Yes!
O, ty znowu masz to samo, co ostatnio.
O nie, a!
Co jest grane?
O nie! O nie! O nie!
O, 9 sekund, jedź.
O nie!
W drugą stronę nawet możesz jedź.
O nie! No jedzie, babo, jedź nie w tę stronę! A!
Ja pierdzielę, koniec.
Jedź! Przegrałam, koniec.
Jedź! Niewiele brakło.
Wygrała. Przegrałam, ale wygrałam.
To znaczy umarłaś, ale wygrałaś 1-0 dla szanownej Wiktorii. Gratulacje.
Boże, ja się stresowałam.
Ciężkie to było, ale Wiktoria wygrywa.
Ale fajna.
Mamy jeszcze 3 wyzwania, więc jak wygra Wika...
Zaczynamy od adrenalinki.
Tak, jak wygra Wika jeszcze 2 wyzwania, to jest po sprawie. Moi drodzy, Wika i motor i miasto. Co to może oznaczać? Już czytam wyzwanie. Mianowicie mamy 1 minutę na zabicie jak największej ilości pedów.
No mnie zaraz zabiją.
No to wsiadaj na motocykl. Wiesz co, ja ci... Może Wika nie zna pewnie takich lokacji najbardziej zaludnionych w GTA, więc jedź przed siebie tam do góry.
Do góry?
Tak, tam dojedziesz na Aleję Gwiazd i tam generalnie jest najwięcej pedów chyba. Czy ty... Nie, ty zły przycisk naciskasz.
Tam?
Wiktorka, a czym jedziemy motorem?
Ale ja chcę broń.
A po co ci broń? To prawy przycisk myszy, już masz broń w ręku.
A mam, dobra.
Wiktoria chce strzelać z motocykla. Powiedziałem...
A gdzie jakiś celownik tu jest? Aha, ta kropka.
No jest, kropka, no ale to na razie nie strzelaj, chyba że już mam ci odliczać.
Dobra.
Jedź może przed siebie, tak jak ci mówię. Żeby było fair, widzowie, bo ja wiem, że ten challenge i tak wygram akurat tą rundę.
O, ja dobrze grałam w CS-a.
No, co? CS, ale to nie jest CS, moja droga.
No wiem.
Tutaj liczy się też drive mistrzowanie, chociaż ostatnio źle jechałem. Stop, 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 stop. I z prawej strony tutaj jest Aleja Gwiazd, generalnie na tym chodniku po lewej stronie chodzi dużo ludzi, choć dziś coś tak mało tych ludzi, ale w każdym razie ja ci będę liczył pedy, ile zabijasz, powiedz mi tylko, czy jesteś ready.
Zabijać będę gwiazdy? To co, kiedy zaczynamy? I'm ready.
Jeszcze nie celuj, bo ci zaczną uciekać. Dobra, włączam w takim razie minutnik. Wiktoria, 3, 2, 1, poszło, raz.
A! <laughs> Nie gadaj, że umieram. Co to miało być? Ej, czy to nie ma jakiegoś modu, że umiera się od uderzenia? Hej, nigdy tak nie było. Ja już nie gram w tą grę.
Wiecie co, zlitujmy się, ja ci dam jeszcze jedną próbę.
Ale co to było? Nie ma takiego czegoś.
Nie umiesz jeździć. Panie i panowie, to dajmy Wice jeszcze jedną próbę. Co ten Maze Bank tak, to znaczy bank miga, nie mam pojęcia, co się dzieje.
Mapa się tutaj coś...
Dobra, Wika, powiedz mi, jak jesteś ready i rozpoczynasz.
I'm ready.
Godmoda włączyliśmy, uwaga, tak, 3, 2, 1, poszło.
Mam broń? Mam.
Dobra, jedna osoba, druga osoba, trzecia osoba. Wiktoria już 3 osoby poskromiła, zobaczymy, jak to będzie dalej. No, laska, jeszcze 50 sekund, czwarta.
O kurde, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta. Dobra, mamy 9 osób w tym momencie.
A!
Mam nadzieję, że dobrze liczę, widzowie. Broń ci się zmienia, co jest? Dziewiąta, dziesiąta, <laughs> 11.
Czemu nie umiem strzelać?
Ja pierdzielę, to wszystko w imię nauki, widzowie. To nie jest tak, że my zabijamy pedy tak po prostu. 12. Liczy się jak spadnie. O, tego w aucie malucha, 13.
No zabiłam specjalnie.
Ja pierdzielę, 13 osób.
Gdzie ja pojechałam? Tu nie ma ludzi przecież.
No, masz 21 sekund jeszcze. Oj, policja już cię dojeżdża, trzeba strzelać po ty. 13 osób do zabicia, no, zobaczymy. 13, nie strzela tam po nich.
Zabiłam!
14, no nie powiedziałbym, ale dobra, zaliczamy. 14 osoba. 7 sekund. Nie było, teraz nie było. Nie ma, nie ma, 14 <laughs> osób.
A się zestresowałam. Dobra, bierzcie mnie, policjant.
Moi drodzy. No, zobaczymy, możesz ich tam teraz postrzelać, ale to już się nie liczy. 14 osób miała Wiki, ile będzie miał Kaluch?
Milion.
Przekonajmy się, milion. Panie i panowie, teraz moja kolej. 13 osób muszę zabić, żeby wyrównać rekord. No powiem tak, S Sunia, S Sasito, no 14, żeby wygrać, no dobrze.
A nie 14? O, okej.
Będzie dogrywka w takim razie, więc Wiktorka, czyń honory, możesz odliczać.
Okej. 3, 2, 1, start.
No i dobra, i liczymy, widzowie. Raz, dwa, dobra, dwie osoby mamy.
O! Tamtej to tak na pół ją.
No jak było? Był marker. 2, 3, 4. Dobra, mamy 4 osoby. Tu mamy kolejne. 5.
No Jezu, ja tak nie umiem.
No widzisz? 5, 6. Ty, ile mam?
40 sekund.
Dobra.
Wygrasz to na pewno.
No, o, jak mnie ktoś sprzątnie.
O, chyba że cię zmiażdży jakaś. 7?
7, tak? Siódma osoba. Dobra. Kurde, mało pedów.
Ja to tak panikowałam, a ty to tak sobie na chillku.
7, 8. Mogę też kierowców.
O!
O no!
Ciebie zabijam zaraz!
8. Co jest grane? Ile mam czasu?
20 sekund!
Co?
Aaaa! Przepraszam!
8. Co jest grane?
Tira, 10 sekund!
Czekaj. 9. 10.
Nie wiem, nie, co? Nie powiedziane, że
10. Kurde. 11. No!
5 sekund.
12.
A skąd wiesz?
13. 14. Tak. Jest! Jest!
Ej, ale ja nie jestem pewna, czy zabiłeś tamte w aucie.
Zabijałem w aucie, bo były markery, wyświetlały się widzowie.
A co to marker się wyświetlał?
No, że zabijasz. Jak zabijasz, to się tak specyficznie pojawia na celowniku.
A.
Tutaj patrz, będzie na czerwono ten celownik, widzisz?
A, mhm.
No, ja zaliczałem te markery, więc na 100% legitnie, widzowie, zdobywam punkcik. Było blisko.
Ale ja tam nie wiem, czy pan montażysta niech sprawdzi, czy ja też nie miałam 14.
No. Dobra, zaliczamy, 14 osoba.
Bo ty będziesz 13?
Ale to teraz już i tak po ptakach, już i tak mamy po jednym punkcie. Pan montażysta nawet jak podliczy, to i tak werdykt będzie.
Nie, w sensie, ale jak się okaże, że był remis, że mamy obydwoje po 14 punktów osób, to każdy dostaje punkta, panie montażysto. Czyli może być, czyli, ale nie, bo mi się wydaje, że ja miałam 14, a nie 13, więc może być 2-1, albo może być 1-1, to już pan tam napisze.
Co ty tu próbujesz ugrać jakieś rzeczy? <laughs> Panie, napisz tam ile jest.
Oj, widzowie, widzowie, no to teraz się będzie działo.
Co tu się dzieje?
To jest tak zwana mapka, na której ćwiczysz balans. Trzeba wyjść po prostu tam do góry, najlepiej klikając Ctrl i po prostu spin, że się bardziej w postać fokusuje.
A co daje kontrol?
I po prostu wychodzimy do góry, a żeby było oficjalnie, to czytam już wyzwanie, które dał widz.
Serio?
Przejdźcie na odcinku mapkę Balance Challenge. Mówisz, masz byczku. Kto dalej dojdzie, zdobywa punkt. Prosta zasada, więc Wiki, wracaj sobie na spawna. No, tylko polecam ci tak sterować, bo jak tak będziesz szła, to będzie się kończyć w ten sposób. Dobrze, rozpoczynamy już za moment. Wiem, że dla Wiki to będzie ciężki challenge, ale kto powiedział, że łatwo będzie, to wypiszecie wyzwania, więc piszcie kolejne, a ja już mówię Wiki 3, 2, 1, start.
Poczekajcie, a dawać ten kontrol, czy nie, niekonieczne to jest?
Niekonieczne to jest. Możesz sobie po prostu iść, możesz sobie wyczuć, jak to powinno wyglądać i iść na spokojnie.
Idzie.
Nie musisz cały czas trzymać W, możesz się zatrzymywać, możesz sobie kontrolować.
Okropnie w tych paznokciach jest.
No widzę, Jezu, jak Wiki tutaj walczy.
Muszę ściąć.
Na kolejny odcinek musisz...
A mam skakać tu?
Nie, masz iść po prostu do góry tam.
Myślałam, że tu jest jakiś, wiecie, schodek.
Nie, tylko musisz uważać i iść przede wszystkim środkiem. Kamerą możesz właśnie manewrować, troszkę kierować, ja pierdzielę.
Ja się boję. Nie, te pazury głupie. O nie!
O ja! To będzie, moi drodzy, ciężkie.
Nie! Przepraszam za to, że się drę, ale... O!
Spróbuj wycelować. W.
No idź, kobito, idź.
W. <laughs> Dobra, idzie. Jezus, to będzie męczarnia, widzowie.
Będzie lepiej spać niż tak.
Ale nie, no skup się, skup się. Nawet jakby co, to pan montażysta przyspieszy, jakby się nic nie działo.
Będzie taka wiewiórka, jak ja mówię.
O, tak będzie. O, Wika se idzie i zaczęła kontrolować boki, proszę zobaczyć. Tu się dzieje coś pozytywnego. Bardzo. Jak dojdziesz tam do checkpointu, to naprawdę wysoko postawisz poprzeczkę.
A co to?
Nie sądziłem, że tak ci dobrze pójdzie.
Nie patrz w dół, nie patrz w dół.
O, i się zmienia teksturka, a teraz po kamykach jakiś.
Co to za ziemniaki są?
Ziemniaki w powietrzu. Ale bym zjadł ziemniaka, jestem taki głodny, Wika.
O nie!
O kurde, tutaj już.
Kurka wodna.
No, coś się tu zaczyna dziać, już takiego potężnego, widzowie. O, ja pierdzielę, czemu się kręci dookoła.
<laughs> Co tu się...
O, ale jak idziesz środkiem, to nawet
Ej, a kamerą też ten?
możesz manewrować. Tak, kamerą też skręcasz, no, tylko musisz cały czas W trzymać, cały czas W.
Ale w sensie... A, no to lepiej. A mogę podskoczyć czy coś?
Jezu. Możesz, ale to jest trochę risky.
Nie, ona nie... Ona chyba tutaj... No babo, skacz.
O Jezu. No dobra, Wika w sumie sobie daje...
Ja nie chcę spać! Nie!
Jaki fart! Jak ty przyfarcasz w ogóle? Co jest grane? Widzowie, czy ja dojdę dalej? Teraz to ja już mam trochę wątpliwości. Wiktoria spadła. Tutaj mniej więcej. Okej, tyle tych ziemniaków przeszłaś, tyle ci brakło.
Ale zapiszmy, gdzie ja jestem.
Dobra, to flagę tu wbijemy. Masz, Wika, proszę, przygotowałem specjalnie...
Polska na euro.
Tak, flagę dla Wiki, dotąd doszła Wika, jak dojdę do flagi, to wygrywam. Dobra widzowie, bo ja wiem, że to zrobię na pewno, chociaż no ostatnio było gorąco, jak tak mówiłem, więc pozwalam Wiki w jakiś sposób mnie rozpraszać.
Ja tu będę utrudniać, na przykład tak.
Ej, ale ja mam gilgotki, laska. 3, 2, 1, idę se.
A nie, no to jest nie fair trochę, że ja ci przeszkadzam.
No czemu nie? Ja pozwalam, bo ja normalnie mógłbym biec.
A i tak skoczysz.
Ja normalnie mógłbym biec.
O nie, dobra. Zaczyna się robić gorąco, jedną ręką. Dam se radę, dam se radę. Jedną ręką się...
Nie, ja czuję poczucie winy, że ci przeszkadzam.
Tyrpasz, to ja dobra, to ja trochę przyspieszę. O kurde. Ej, taka jest zasada.
Jak ty to robisz?
Wywaliło GTA! Nie! Nie ma tak.
Spadłeś, patrz, nie ma.
Nie, wywaliło GTA, co jest? Dobra widzowie, wywaliło, flaga to tam ja mniej więcej wiem gdzie, ale będę sprintował całą mapę.
No, a jak się okaże, że będziemy się kłócić potem, bo nie wiadomo, gdzie to będzie.
Jak znowu wywali? No to wygram bezapelacyjnie. Panie i panowie, 3, 2, 1, 0, sprint i lecimy. Lecimy, dur! Aha, jak się odpaliłaś teraz, co jest? Nie ma szans. Aha. Ile będziesz...
To moja wina?
To twoja wina.
Nie, jednak nie chcę przeszkadzać. Graj tak.
Wiktorka...
Ej! Widzieliście to?
Co?
Proszę to dodać, panie montażysto.
Co? Wiktorka zachowała się fair i no w sumie teraz ja się nie zachowałem fair.
Ale ty się nie zachowaj fair. No, ani trochę.
Ale nikt tego nie widział.
Ale był 3-1 już jest.
Nie ma takiego bicia. Biegniemy.
No i widzicie, jak to jest. Bądź tu szczery.
Dobra widzowie. Ja nie wiem, co się wydarzyło.
Jest albo 2-1, albo 3-1. Zależy, jak tam tamta runda pierwsza była.
Jest 3-1.
Tak?
I zostało nam ostatnie wyzwanie. Sprostowanko jest 2-1, więc albo w ostatniej rundzie zremisuję, albo nie, ale to będzie losowe, więc widzowie, Taxi Challenge zaczynamy.
Co to jest?
Masakra. Moi drodzy, mili państwo, wczoraj oglądaliście Taxi Challenge z ekipką, a dziś nie mogło zabraknąć tego wyzwania z Wiką, kurczę.
Jakiś typeczek tutaj jest ubrany w ogóle dziwnie.
Stwierdziłem, że to jest... No to jest Franklin, tak
Ciekawe, co pomyśli ten taksiarz.
No właśnie nie mam pojęcia, co sobie taksiarz pomyśli, ale panie drogi mój, jedziemy, cel podróży, kurde, dobra i teraz ponagli i zobaczymy, czy kierowca... O nie, co ja zrobiłem? Nacisnąłem escape, jeszcze raz panie, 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 nie...
<laughs>
Spokojnie, jedziemy tutaj, ponagli, dobra widzowie.
I co mu będziesz robił?
Nic, ja nie klikam, teraz los zadecyduje.
Ja wiem, ale ponaglasz to tego pośpieszasz.
Tak, mówię mu, gościu szybciej, bo zaraz, wiesz, będę miał przypał, nie?
Okej, ale bez jakichś takich broni czy coś.
Nie, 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 tak grzecznie go ponaglasz i on stara się grzecznie jechać, ale jak to będzie na tej trasie, zobaczymy, widzowie.
Ale fajne to jest, że nie musimy nic zrobić.
No, ty się cieszysz, co? Los decyduje. Teraz kto dalej dojedzie, zwycięża odcinek, wiadomo, no. Albo będzie remis, chyba że jeśli ja dojadę dalej. Patrz, jak on zapindala tutaj, widzisz to?
Czyli to już nie zależy od nas. To już nie zależy od nas.
O, tak. <laughs> Nie, trzeba też tę trasę śledzić, to jest masakra. Dobra, i jak to wygląda? Tutaj jest zawsze taki podskok.
No!
O. Dobra, nie wykrzaczył się, nie wykrzaczył się, jedzie dalej, proszę, najgorsze to będzie teraz ten etap.
O nie!
No, jakim driftem zajechał, co za gość. Proszę cię, hamuj, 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 hamuj.
Tu zjedzie. O Jezus, nie!
Nie! Dobra, jest.
A jak on to zrobił?
Jadę dalej, no trzeba mieć farta, trzeba mieć w życiu dużo farta.
A czyli co? Dopóki nie spadniesz i nie umrzesz.
Tak, dopóki nie spadnę z tej drogi, to jadę, nie? O kurde, chłopie, hamuj, proszę cię.
Ja... A!
Dobra.
Ale nieźle se radzi.
Jeszcze się trzyma, ale chłop wymiata, co jest grane?
Jak on to zrobił w ogóle?
Co jest grane, widzowie? Jest szansa, że zremisuję ten odcinek.
O nie, koniec.
No!
Koniec.
No! Trzymaj się, gościu, tak!
Co? Jak?
Jaki to jest przegość?
Ej, on ma jakieś tutaj te...
Cheater normalnie, ale naprawdę dobry kierowca się trafił, bo zazwyczaj się wypada zdecydowanie wcześniej.
Cheater, no.
No, to jest mój koniec obecnie.
Koniec. Ja...
Dobra, do tego momentu.
O, jeszcze do wody wpadniesz.
Wbijamy polską flagę w tym miejscu, zobaczymy, czy Wika dojedzie dalej, czy też nie, ale będzie ciężko. Widzowie, flaga Polski powiewa w tym miejscu, ale był blisko mety, tam już dalej jest meta, więc wracamy, wzywamy taksi dla Wiki i zobaczymy.
I jazda. A ma pazura brudnego.
Dobra, dzwonimy, widzowie, na taksę. Zobaczymy, czy chciałbym wezwać taksówkę.
No.
Nie ma problemu, za kilka minut ktoś pana podjedzie.
Aha, dzień dobry.
Dobra, Wika, zostawiam ci czyń honory. Nie wpadnij pod auto, więc lepiej się rozglądnij dobrze.
O. O. O.
O. Przejście przez autostradę to też jest challenge, słuchaj.
O. O. O.
No dobra, <laughs> po masce mu wleciała.
<laughs> Jak driftem.
No dobra.
Ja do tyłu sobie wzięłam.
No bardzo dobrze. I teraz enter, raz enter i ponaglij spacja.
Hop. Hop.
Jedź pan, jedź pan, dobra.
Jedź pan, ja nie mam drogi.
Ja pierdzielę, już się chłop zderzył, to nieźle rokuje.
O, o, o. Źle ponagliłam go, mogłam go podnaglić.
<laughs> Nie, dobrze, dobrze, on sobie...
A trasa jest wytyczona.
Tak, on sobie i tak pojedzie. Moi drodzy, ja muszę to wygrać.
Ale jajca.
Musi być remis w tym odcinku.
Tak będzie remis w sensie, że dojedzie do tej samej tej i spadnie z tej samej skarpy, tak może być.
O, no to widzowie zadecydują, kto ładniej spadł.
Może jedzie ten sam ped.
Nie, to jest losowe. Zobaczysz, że twój pojedzie zupełnie inaczej, nie?
Gdzie on jedzie w ogóle? Dobrze jedzie?
No, dobrze jedzie, bardzo dobrze.
Tutaj te drogi wyglądają tak samo.
No ale powiem tak, twój jakoś tak spokojniej zaczyna, nie?
Wolniej, no, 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 no.
No zobaczymy, może tylko nam się tak wydaje. No tutaj też zahaczył.
No.
To jest legendarna trasa, nie?
Ale jakoś tak wolniej jedzie.
Trochę wolniej, no.
No, no. Ciekawa jestem, czy tą samą prędkością co twój.
Zobaczymy, czy tu go wybombi tak, jak mnie wybombiło. Ja tu...
Patrz jak elegancko.
Jak zrobił w ogóle, jak wszedł w zakręt, ale tutaj...
O, palala.
O, na kamyku się zawiesił, ale ty, no...
Ale nieźle to wygląda. Co oni sobie tak radzą dobrze?
Radzi sobie. No zobaczymy, teraz się zaczynają schodki, lasko. Ja tutaj... O, mój tak nie pojechał!
O! O nie, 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 nie.
<laughs>
Ja nie zapłacę za tą usługę. Panie!
No, ja nie wiem...
Szyby wybite już.
O!
Gorąco wjeżdża do aut.
<laughs> Dobra, jedzie.
To nie było, tu nie było flagi.
Ale emocje, widzowie. NPC zadecyduje o werdykcie tego odcinka. Jak to się zakończy?
Tu już flaga jest zaraz?
Nie, jeszcze kawałek do flagi. Tutaj musisz przyfarcić trochę.
Zwolnij, gościu!
Ja pierdzielę, chłop zadupia.
Hamuj, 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 nie!
Jest! Tak jest! Tak jest!
Nie! Ile jest?
Mówiłem.
2-2? O nie!
2-2 i to jest koniec. To jest koniec, moja droga.
A nie, a no to kto wygrał odcinek?
Nikt nie wygrał odcinka.
Okej. No dobrze, ja lubię, w sumie spoko.
Remisik. Gratulacje. Dzisiaj 4 wyzwania były przygotowane, więc jest remis.
Gratulacja.
Chłop wysiadł i
Panie, nie zapłacę, nic.
Zestresował.
O.
No, zestresowałaś go ty. <laughs> Moi drodzy, Wiktoria zestresowała peda. My dzisiaj odcinek remisowo, a jeśli wam się podobało, zostawcie mnóstwo łap w górę i pamiętajcie, żeby wpadać na nasze Instagramy, szczególnie do Wiki, odwiedzajcie ją i co?
Zapraszam.
Do następnego. Raper Kaluch się z wami żegna i widzimy się w kolejnym odcinku.
Widzimy się soon.
Piszcie wyzwania do kolejnego odcinka.